Mhm.
Coś tam się zakopciło z tego paska.
I stwierdziłeś, będzie dobrze.
Jeździć, obserwować.
Ty robiłeś kiedyś sto dwieście tym autem? Bo mam takiego wariata, co chciałby się z tobą zmierzyć. To dwieście dwieście pięćdziesiąt robi trzysta osiemdziesiąt i yy, pojechali znowu na Szwecję. Tylko nie wiem, czy jest sens tam zetkę brać. Dzień dobry, witamy po yy, no, długiej przerwie, bo chyba z miesiąc żeśmy się nie widzieli tak na dobrą e, sprawę, więc jest z nami Grzegorz.
Witam wszystkich.
O, dzień dobry, mamy już tutaj przywitanie ze sobą. Dzisiaj będzie krótki raport sytuacyjny, bo było, no chyba jedna impreza była, tak? Od tamtego czasu.
Tak, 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 tak.
To sobie opowiemy, co poszło nie tak.
Speedland.
A zanim do tego przejdziemy, to też mamy wrzesień, początek roku szkolnego. Dawno nie było żadnego kodziku rabatowego.
Idziesz do szkoły?
Ja na szczęście nie, ale jakiś kodzik rabatowy myślę, żeby tutaj by się przydał. Tu wyprawka tego, więc w opisie pod filmem będzie coś dla Was, także zapraszam. Kazałeś mi się ubrać w spodnie robocze, bo będziemy coś tutaj dzisiaj robić. Natomiast powiedz mi, co się wydarzyło na Speedlandzie.
Mm, wiesz co, na Speedlandzie yy, w pewnym momencie zerwał się pasek.
To był moment. A tłukło coś wcześniej, czy nic?
Moment.
Noce całe dnie tłuko. Taki.
Rano jak żeśmy go zwalili z lawety, przy odpalaniu tak zapiszczał pasek. I no ale to było taki ułamek sekundy i przestał, nie? Coś tam się zakopciło z tego paska.
Mhm. I stwierdziłeś, będzie dobrze.
Jeździć, obserwować. No i w pewnym momencie jeden przejazd żeśmy zrobili, drugi żeśmy przejazd zrobili i na trzecim przejeździe na przekładce, wiesz, znaczy inaczej, jak, żem, jak wystartowałem już na tych takich szybkich partiach, już go coś tam przymuliło, czy coś, w sensie kiciul, no ale przeszło mu, jedziemy dalej, nie?
Mhm.
No i w pewnym momencie na przekładce zerwał się pasek, no i od, w aut, z automatu straciłem wspomaganie, bo na tym samym pasku jest pompa wspomagania.
Okej.
No i były takie, nur, nura zrobiłem w te separatory tam, że fruwały jak...
A powiedz mi, co zawiodło? Yy, trytka czy coś innego?
Wiesz co, na, na początku myślałem, że, że stanęło coś, w sensie takim, no bo to taki objaw był, jakby stanął alternator, pompa wspomagania, była rolka.
Mhm.
A finalnie jak przekładałem ten pasek, okazało się, że przy składaniu ja mam tę podstawę od alternatora zdystansowaną takimi podkładkami. I wydaje mi się, że po prostu przy przykręcaniu któraś ta podkładka mi musiała spaść, bo jak rozebrałem to całe, no to nie był osiowo alternator do koła pasowego.
Okej.
I przez to chyba chodził, chodził, chodził pasek i w końcu tak, gdzieś tam wyskoczył jeden na drugi, a tam jest strasznie mało miejsca obok pomiędzy kołem pasowym a alternatorem, więc on jak zeskoczył, no to momentalnie go tam ściachało, nie?
I go zerwało. Okej.
No i, i prawdopodobnie to była przyczyna, bo tak naprawdę tylko zmieniłem pasek, nic więcej nie robiłem. Poprawiłem to zdystansowanie tego, no i od tamtej pory chodzi. Parę razy już miałem tam jakieś przejażdżki, nawet ostatnio coś tam grubiej pojechał i nic się nie dzieje, więc to raczej było to, nie?
Okej.
Jakbym miał pasek, to myślę, że bym to, mówię, w godzinę półtorej zrobił, bo to nie było jakoś mega dużo roboty, bo zderza, zderzak zrzucić, turbiny zrzucić.
Mhm. Tak? A, ale musiałbyś wszystko zrzucać, nie byłbyś w stanie...
Tak, nie, nie, no nie, no nie ma szans, bo to pasek przechodzi tak jakby przez środek tego, nie?
No widzę.
Więc nie ma, bez rozkręcania nie ma opcji, no chyba żebym go rozciął i później trytytką to Z, spiął.
<laughs> A ty umiesz w trytki, to myślę, że by działało.
Ale teraz już poszłem o krok dalej, bo się śmieję do Ma...
No to... A kupiłeś zapasowy pasek?
Tak, no bo w ogóle jest jakiś problem z tym paskiem i nie dość, że tylko Dajko to robi, to jest jakaś pojebana, pojebany wymiar tego, tego paska, nie?
Mhm. siedem P K w ogóle.
Tak, D P K, bo to jest dwustronny, nie?
D P K. A, okej. Czy dwustronny to spo...
No i mówię,
A czemu dwustronny? On coś jeszcze napędzał drugą stroną?
tak, bo teraz, bo alternator jest odwrócony.
Aha, okej.
Tyłem do przodu i on tyłem, tyłem tego paska napędza alternator, nie?
Ty, ale powiem ci, jak śmiesznie wykonany w ogóle.
No, taka, taki, taki, tak.
Taka Alcantara. A ciekawe, czy on przez to, że tyle leżał, się zmych...
Nie, one wszyscy, wszystkie takie są.
Chodź, chodź, Tomek. Patrz, tu kurczę, jakie włoski na nim widać.
I mówię do Maćka, zamów mi dwa, bo jak będą dwa, to się na pewno już ten nie zepsuje.
No, teraz z tymi częściami to jak jest, że tak powiem, produkowane, no to wiadomo, czasem to yy, zostawia wiele do życzenia.
Ale to wiesz...
Jak mieliście jakieś przeboje, to dajcie znać. Ja ostatnio tarczę sprzęgłową kupiłem, zawiozłem ją do bicia kewlarem i to była nowa z pudełka tarcza.
I była zepsuta.
No i tak, no i się dowiedziałem, że jest, no jest do dupy. No i co, co zrobić w takiej sytuacji? Mówię, kupować je w nieskończoność albo wymieniać, to każda mogłaby taka być, nie? Więc mówię, dobra, no trudno, no.
Albo po, albo po, po producenta gdzieś jakoś inaczej, innego pro...
No nie ma nikogo innego. No mnie, nie, że tam, nie wiem, Luka, Zachsa, żebym coś sobie wybrał.
Aha, no to tak samo jak ten pasek.
Mogłem Blueprinta kupić. No to już wolałem tego Luka niż Blueprinta. No umówmy się, Blueprint jak jakaś jest pierdoła plastik w samochodzie, no to spoko, no ale nie będę tarczy Blueprinta kewlarem obijać, by się tamten Chińczyk przekręcił, jakby się dowiedział, co ja z tym zrobiłem. Teraz się wybierasz na... tutaj w Krakowie, na tuning.
Na tuniczą, no.
Tak. No nas oficjalnie, że tak powiem, nie będzie, bo ja miałem być na urlopie właśnie w Czarnogórze, ale jak widać nie jestem. Piję z Grześkiem tutaj kawę teraz. No bo się wysrał u mnie temat sprzęgłowy, więc no, więc no trudno. Więc ty będziesz.
Będę. I, I jeśli się wszystko będzie ok, no to jeszcze bym chciał jechać w październiku, chyba szóstego października na ostatni trening na Kielce.
Okej.
Tak, bo w tym roku nawet jednego kompletu opon nie wypaliłem.
Aha, no to, to może zrobimy tak, że ja przywiozę drugi komplet i wypalimy dwa.
No, fajnie by było w końcu coś pojeździć, bo mówię, ten, ten sezon był kiepski dla tego samochodu. Tak jakoś mu, w tym roku mu jakoś nie szło strasznie.
Czasem, czasem tak jest, żeby wrócić, wrócić mo- mocniejszym. Może jeszcze tak, zanim przejdziemy do roboty, do ostatni jaki wątek, może wrócimy do tematu odświeżenia akurat coś samochodu przez zimę, nie?
Hmm. No, o, też na Speedlandzie też go troszkę nadwyrężyłem.
No, no jak kierowca dba o furę, no to widać, no.
Ale, ale żeby było śmieszniej, tydzień wcześniej miałem ten zderzak pęknięty tu i tydzień przed Speedlandem wyciągnąłem, wyczyściłem na nowo cały, okleiłem na nowo zderzak i z***ałem drugą stronę.
Mhm. Porobiłeś. I z drugą stronę roz... No szkoda, no.
Nie no, już jest sklejony od spodu, tylko trzeba go...
No widzę, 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 no, że już się tak się zwarcie trzyma.
Tak, i zrobić go tylko od spodu i...
Grzegorzu, jaki plan na dzisiaj?
No te hamulce może byśmy zmienili, które żeśmy mieli w sumie zrobić przed, przed Nürburgringiem, nie?
No dobra, to cięcie i działamy. A ta tarcza też, no, ciężka. Ważyłeś ją kiedyś z ciekawości?
Nie, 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 nie.
Nie?
Ale podejrzewam, że mało nie waży.
Właśnie zastanawiam się, czemu tych kół na ziemi żeśmy nie ściągnęli, wiesz? Roboty człowiek dokłada.
Ale co, żeby co?
A, że tak, mogliśmy niżej ściągnąć te koła. Te tarcze klocki to ulubiona ten, robota, Kunca szczególnie, mówi, że najlepsza kasa zawsze w serwisie na tym.
I, i szybko i nie bardzo jest co golić.
No, dokładnie, no. Tu masz szlifnięty ten zacisk, bo to co, nie wchodziło?
Ech, tak, bo mi zależało na tym, żeby, yy, żeby osiemnaście wchodziło, nie?
osiemnaście. Mhm. I dużo musiałeś to szlifować?
Nie, nie, nie. Tu jest tylko jakieś takie przetłoczenie dziwne było.
No wiesz, to pewnie miało wyglądać też troszkę.
No, ale nie, nie, nie było. Może jest jakiś tam milimetr. To generalnie tak, to jest jedyna chyba rota, która wchodzi na to.
Mhm.
Bo mam...
No ramiona ma też takie specyficzne, że są wypukłe, nie? Mocno.
Tak, tak, to jest jedyna w sumie felga taka.
To wymianę to taką premium przewidujesz, czy taką po prostu, żeby zmienić i zapomnieć? Bo są, wiesz, dwa typy wymian. Nie wiem, czy będziemy to się nad każdą prowadniczką spuszczać i tak dalej, czy, czy, czy nie.
Proszę cię.
To ma działać.
Dokładnie. Poza tym to...
A ty klockę jeszcze masz, panie.
No, a to, to jeździ, yy, jeździ trzy lata, bo myśmy to, tak, zakładałem to wtedy, jak był yy, zakładany silnik.
No to gadaliśmy o tym, no. Narzucę temat, bo chodzi mi to cały czas po głowie, żebyśmy coś zrobili i pojechali znowu na Szwecję. Tylko nie wiem, czy jest sens tam Zetkę brać, czy lepiej coś innego ogarnąć.
No taka jest ciężka.
Zetka ciężka?
Ciężka. Ono nią się będzie po... po, po... No dla, dlatego tak samo między innymi nią się na mokrym nie jeździ jakoś turbo dobrze. No bo to jest za ciężkie i odhamować się tym autem jest ciężko.
Okej.
No wiesz, no jakbyś za jakiegoś Szweda, kolca, nie wiadomo co, to, to, to może tak, ale to i tak jest.
To by szła. To ja rzucam temat do przemyśleń i do widzów, żeby dali znać, w jakiej formie by to widzieli. E, może znowu byśmy zrobili jakiegoś coś ala Nürburgring Tripa, konkurs, może kogoś zabrali, coś. No coś pasuje, że tak powiem, odjebać. Co mam robić?
Nie wiem, kręcić.
Na razie to patrzę. A bo tu co? To się tu odkręca, a tu jest tylko prowadzący, a tu się wybija, nie? Się wybija?
Tego chuj trzeba odkręcić i, i dwa razy wybić ten i, i już ci klocki wyjdą.
To daj, będę kręcił, to przygotuj. Czemu mi dajesz na dokręcanie?
Żebyś dokręcił.
No. O, jak d***ane. O, widać, że majster dokręcał.
Jakiegoś dinksa potrzebnie, no.
Widać, że profesjonalny warsztat, bo nie ma żadnego ten do odkręcania, tylko grzechotką się rzuca.
To wymieniasz na nowe, rozumiem.
Z, z, z przodu nie, bo z przodu nie miałem takiego zestawu. Do tyłu mam.
Mhm.
O, dawno,
Ajajaj, po zacisku.
dawno nie było.
Dwa, trzy, cztery.
Czekaj, bo coś się...
Kantło się. A tego nie powinno się wymieniać?
Wiesz co, wydaje mi się, że nie, bo czy to się nie zepsuje.
A to chyba trzeba o, wyczyścić dobrze, nie?
Wyczyścić tak, ale...
O, siedzi tu, panie. Trzeba puknąć.
Żebyś... Yy, Coś ci pokażę jeszcze.
No.
Zaraz będzie puknięcie, ale w palec. Ale pa...
Nie, nie, ja byłem w bezpiecznej strefie palec.
Ale chodź, żebyś nie mówił, że, że do, nie, nie podchodzę do niej z miłością, to patrzcie, co se kupiłem na AliExpressie.
Że lampki kupiłeś?
Do przodu, no, patrz.
O, jakie policyjne prawie, że. Jaki ten. Ty widzisz Tomek? No. A, ja, jesteśmy tutaj.
Patrz. Pyk.
Ui, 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 no.
Nie, a popatrz teraz. Pił, pił, pił i to pływający.
Kierunkowskaz, bo nawet. Mhm. A ty to ręką robisz, że to pływa, czy...
No, no tak, bo nie, <laughs> ręką go włączam, ale, ale on jak się włączy, to będzie pływał, nie?
No wiem, wiem, wiem. A to jest z czego? Z jakiego to jest samochodu?
To jest, jeszcze niebieskie może być.
Ło, no mówiłem, że policja będzie. No tak czułem.
To jest, to jest Kia Rio, które nie występowały w ogóle na, na europejskim rynku i one pasują do oryginalnego zderzaka trzysta siedemdziesiąt Nismo.
Mhm. Aha.
Bo te oryginalne kosztują chyba coś, chyba dwie, dwa koła za sztukę.
A te co, z dwadzieścia złotych?
E, no przepraszam, sto osiemdziesiąt złotych zapłaciłem.
O.
Ej, to coś większe jest.
Nie wiem, po co to zmieniać w ogóle.
No nie wiem czemu, po co to było.
Jezu, ty, chopie, to jeszcze ze dwa sezony obleci.
W drifcie myślę, że kolejne trzy by przejeździło.
No. Może ktoś chce kupić.
Tanio sprzedam z legendarnego wozu. Nie?
No. Ale się tak brzydko się zestarzały te klocki.
Czemu brzydko?
No patrz, tak odłazi wszystko z niego tego.
Bo myślę, że parę razy się dobrze zgrzały.
No. Dobra, daję tutaj.
Bo wiesz, jakie tu jest, jaki tu jest myk w tym samochodzie? Że, że jest odłączony ten, odłączony tylny hamulec, że jeżdżę na samym przednim hamulcu.
Nie wiem, ale... No. Mhm.
I nigdy w życiu mi hamulca nie brakło.
Mhm.
Więc one całą tą masę...
Czyli tylko przodem y, blokujesz koła.
Tak.
Ile to nie...
Ocie!
Ile to dokręcałeś?
Pan.
O, no to idzie.
Tym dokręcałeś to?
Chyba nie, ale tak wygląda na to, że to jakby było czymś potężnym dokręcone.
Ile tu jest średnicy tej tarczy? Coś się przytrzymać?
trzysta, trzysta osiemdziesiąt milimetrów.
No, mogę i to, no.
trzysta osiemdziesiąt milimetrów. O, zacisk.
Gdzie? No, wiesz co, na AliExpress można sobie takie wieszaczki do zacisków kupić. Nie wiedziałeś?
Nie.
Trytę daj może, bo to trzeba poczyścić chyba, nie?
A few inches later.
Daj, ja złapię. Co to?
Wi- Wykrz.
A druta masz? O kurde.
Nie dziaduj, przywiąż drutem.
O kurde, no. To mnie zaskoczyłeś tym drutem.
Bo się trytytki skończyły.
Aha. Trzeba było mówić, to bym przywiózł. Ci brakuje podstawowego wyposażenia. Coś musisz odzyskać z tej tarczy?
Tak.
Ty, ale to się pół tarczy na złomie zwróci. Jak ona tyle waży.
No, dokładnie. Nie, bo te nowe, or, nie, nie nowe, tylko oryginalne mają większą średnicę i mam dotaczane takie pierścionki metalowe, które trzeba przebić do tej nowej tarczy.
Mhm. Ja w ogóle sobie przypomniałem, jak bagażnik otworzyłem, że tam pośród śmieci mam jeszcze coś, co bym chętnie sprzedał. Wiem, że tutaj jest dużo pasjonatów marki Audi, Volkswagen.
Ech.
E, I mam takie koło z jeden Z, poznajesz?
Tak, to jest stały y, punkt programu w tuningowaniu A cztery na przykład.
Tak, no i oddam je w dobrej cenie, a to koło jest, ma dziury zrobione pod docisk dwa i pół T D I.
T D I K, no.
Jest pod dwieście czterdzieści milimetrów przetoczone.
I żeby było że śmieszniej, to już jest nawet wyważone całe, nie?
Tak, jest wyważone, tak, do tego docisku z dwa i pół T D I, także jakby ktoś chciał, to takie koło chętnie sprzedam.
Tak.
A tutaj, no już nie będę mówił gdzie, ale byłem nabić tarczę kevlarem. To jest ta właśnie tarcza. No i została nabita, tylko
Frez się rusza, nie?
no,
No nie powinno się to tak ruszać.
no, no trochę słabo, no. Jakbym miał informację, że panie tego nie da się zrobić, no to bym tego nie robił, no a tak to mam tarczę, którą sobie na pamiątkę mogę zostawić.
Hmm. Bo to był, bo to był, bo to był zestaw do tego, nie?
Chcesz na pamiątkę? Tak, tak, no to jest dwieście czterdzieści milimetrów okładzina nabita i tu ten docisk dwa i pół T D I. No ja teraz nowy zamach robię i będzie to Sikalafon. Także y, info priv, jakby ktoś chciał, chętnie odsprzedam, bo szkoda, żeby to leżało, a u mnie,
A na pewno się ktoś znajdzie, kto będzie tuningował jeden osiem turbo.
a mi się to nie przyda, a właśnie jeden osiem turbo, idealne, polecam.
To takie ma być, Andrzej. Patrzę, to też się tak ciężko kręci.
Tak, to takie ma być?
Mhm.
Nie wiem, to kawki się...
Znaczy, kiedyś jak sobie bus spadałem, to też się tak ciężko kręciło i głupio było.
A na o, panie, tu nie wyczyszczone jeszcze, co ty tu się obijasz?
Z czego to jest ten zestaw? Bo już, żeby nie było, że to jest tylko odcinek zmiany, wiesz, klocków i tarcz.
Zaciski, zacisk jest z Range Rovera Vogue'a. Yy, a e, no hamulce to nie.
Brzmi awaryjnie.
Może, może hamulce się w nich nie psują.
No, zacisk, no to już wiemy.
A, tak, a tarcze są z Jaguara X F-a.
Okej, i to musieli robić sobie do tego adapterek jakiś specjalny, czy to już było takie plug and play?
Nie, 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 nie. Bo mam zrobioną, bo ja mam całe zwrotnice z...
Aha, i to już było pod to przewidziane.
Tak, tak, tak. To mi zrobił od razu.
Ale on ci zrobił, bo powiedziałeś mu, że taki zestaw hamulców chcesz?
Tak, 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 tak.
Tak.
Tak. Miał zacisk i miał tarczę i miał wszystko i mi zrobił tak, że ma to pasować.
Mhm.
Plug and play.
Mam takiego mecenasa, Tomek go poznał ostatnio. Ty robiłeś kiedyś sto dwieście tym autem?
Mhm.
I jakie czasy?
Dzisiaj wiesz co, teraz nie, w sensie yy, jak miało to tysiąc osiemdziesiąt koni, to sto dwieście robiło yy, pięć z groszami.
sto dwieście?
Tak.
Bo mam takiego wariata, co chciałby się z tobą zmierzyć.
Do ładowania, no.
Tylko on robi, wiesz co, dwieście dwieście pięćdziesiąt mi tu wysyłał.
No to takie już prędzej.
No to dwieście dwieście pięćdziesiąt robi trzy osiemdziesiąt.
To jakiś mocny zawodnik jest chyba.
<laughs> sto dwieście robi cztery sześćdziesiąt siedem.
sto, dwieście cztery, sześćdziesiąt siedem?
No.
No kur-, teraz jest sto koni, ponad sto koni więcej.
Czy, ale co, podjąłbyś się takiego wyzwania?
Ale gdzie takie coś zrobić?
No, na zamkniętym odcinku drogi.
No.
Few moments later.
No widzisz, tarczy potrzebowało ciężkiej i teraz się kręci leciutko. Jest pod duże moce przygotowane łożysko. Szybka akcja strasznie.
Na tym się, że co, bo pół dnia będziemy hamulce zmieniać?
Ło, jak cicho! Wow, jestem w szoku. Jest taki syf.
To są nowe opony, tylko jakieś leżaki magazynowe po sto złotych za sztukę.
Mhm. Mhm.
dwa dziewięć pięć trzydzieści pięć osiemnaście. To wiesz, do takiego upalania ja sobie gdzieś, gdzieś jadę pojeździć czy coś, czy nawet w Krakowie po placu pojeździć, to...
No jakieś potestówki, bo to widzę z Porsche opony.
Z czego?
Z Porsche.
Jakie Porsche?
No masz N zero homologację, no to znaczy, że Porsche, no.
To jest Porsche?
N jest N zero, N jeden, N dwa i N trzy i to w zależności do którego modelu to jest inna homologacja.
Dlatego tak zapierdala, bo ma opony z Porsche.
No, no.
Ale kamienie. O, to by zimą nie chodziło.
Najlepsze jest to, że tu z tyłu jest zwrotnica zrobiona na, na wzór trzysta pięćdziesiątkowej.
Mhm.
Zaciski są z Dodge'a, z Dodge'a Challengera i tarcza jest z Jaguara i wsadzasz to bez robienia jakiegokolwiek adaptera.
Mhm. No wiesz, jak ktoś na C N C to od razu wytegował.
Nie! To jest wzór oryginału.
Aha.
To nie jest, że to jest zrobione tak jak z przodu pod zacisk, tylko to po prostu mi tak siadło.
Mhm. Aha.
Rozstaw śrub, wszystko się zgadza, kurwa.
Mhm, ciekawe.
No. To jest...
O, tu jest więcej kręcenia. Tu też wymieniasz tu i tu klocki?
No bo... Nie, bo te zaciski są nieużywane ostatnio.
Aha. Czemu są nieużywane?
No bo jest od... bo ja mam z tyłu za siedzeniem zawór, którym się za...
Okej, a widzę, no klocków w ogóle nie ma.
Tak.
Czyli tylko w tych wymieniamy?
Tak.
A, to zajebiście.
No ale zaciski i tak trzeba ściągnąć.
No wiem, no. Nie, no utnij tarczę i wyjdzie.
Niestety.
Two hours later.
Grzesiek rozpoczął już procedurę docierania tarczy klocków.
<laughs> Tak, bo wyjechałem z garażu.
Przejechał z garażu na ten, raz dotknął hamulca, jest ok.
Działa.
Natomiast żeby to nie był tylko odcinek o wymianie tarczy klocków, co byłoby absurdalne, to jeszcze yy, musisz się pochwalić jednym małym update'em, który się pojawił tutaj w Zetce.
Tak, bo kolejny raz tam Speedland wymusił na mnie ewolucję, a mianowicie musiałem założyć system gaśniczy do, do Zetki. Takie były wymagania.
Okej. Okay. Powiedz mi, w ogóle to tak ma się to kręcić, te dysze?
Tak, bo to są obrotowe takie, no.
Aha, czyli to tak na luźno sobie tu chodzi. Ty, ale to się wykręca wręcz.
Bo y, jak przytrzymasz y, to wewnętrzne, to tą dyszę możesz odkręcić.
Aha.
Ale to generalnie tu jest na o-ringu, że się to, że się to kręci.
Mhm, okej.
No.
I to masz podłączone pod gaśnicę po prostu.
Yy, tak, jest generalnie aluminiowymi rurkami. U mnie akurat są w peszelkach, żeby było ładnie.
Mmm, esteta.
W, w, tak, żeby tu masz y, łączyć się jedna strona lewa z prawą stroną i tu ci idzie do środka i za, między siedzeniami z tyłu jest, y, jest gaśnica.
A jak duża ta gaśnica musi być do tego systemu? O, duża chyba.
Duża. <laughs> To jest, nie wiem, to jest albo trzy, albo cztery kilo z tego co pamiętam.
I to jest tylko napędzane, że tak powiem, tą gaśnicą?
Tak, tak, tak.
Nie ma tam żadnego jakiegoś do-, dodatkowej pompy czy coś w tym stylu, tylko po prostu ciśnienie z gaśnicy to ma.
Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. I jeden włącznik masz między siedzeniami, że, żeby kierowca mógł odpalić, a drugi jest na błotniku z przodu, jakby czasami kierowca stracił przy to.
Mhm. Aha, czyli to prawe, co się bawiłem, to jest od gaśnicy. I co, mogłem tak przez przypadek wziąć to...
Tak, tak. Nie, bo tu, tam widzisz, zawleczka jest na, na gaśnicy. Przed każdym wyjazdem na tor powinieneś wyciągać zawleczkę, nie?
Aha.
Bo jakby ona była cały czas wyciągnięta, to znajomemu na evencie w nocy ktoś szarpnął za to i wywalił mu system gaśniczy.
Na ile starcza taka gaśnica w tym systemie, że ile to tam sika?
Szarpnął. No to jest na jedno odpalenie, a ile, ile czasu trwa, to ci nie powiem. Nigdy nie miałem okazji, mam nadzieję, że nie będę musiał go odpalić.
Tfu, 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 tfu. Tego nie chcemy.
Tak.
Także nie, żeby nie...
To taki mało skomplikowany system, bym powiedział.
No bo to jest tak naprawdę taki podstawowy system gaśniczy, tak? Bo są z elektronicznymi sterownikami, bla, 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 bla.
Mhm.
Ale to jest taki, taki standard, podstawowy zestaw, który powiedzmy musi być, w, no teoretycznie powinien być w każdym motorsportowym samochodzie, nie?
Okej. No dobra, no to co? Chyba kończymy tą waść.
Waść.
Widzimy się pewnie niebawem. Mi chodzi po głowie mały konkurs, w którym zrobimy jakiś dzień z Zetką. No myślę, że Grzegorz będzie na to chętny.
Myślę, że tak.
No, tym bardziej, że będzie jeżdżenie, no to, no to na pewno.
Jak w grę wchodzi jazda, to jak najbardziej.
No, także mamy taki jeden placyk na oku, y, który wynajmiemy i zrobimy jakiś y, konkurs po prostu i jakąś tam pulę ludzi, że tak powiem, zaprosimy na przejażdżki, a może ktoś będzie chciał po prostu wpaść, to też będzie, że tak powiem, mógł. Także nie, plany się szykują i na pewno zrobimy takie zakończenie sezonu z Delerem, o tak bym to nazwał.
No.
Zrobimy kiełbaski tego, nie, ty będziesz smażył.
Dokładnie, będziemy, wy będziecie smażyć kiełbasę, a ja będę smażył opony.
No, no i świetnie, no tutaj sklepa wam przyjdzie na ratunek. Także myślę, że będzie się działo. Także co, żegnamy się, nie?
Do zobaczenia wszystkim.
Pa.